Siemanko wszystkim, ja jestem OloRed, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić grę typu roguelike pod tytułem Hades Supergiant Games, znanego już z takich tytułów jak Bastion, Transistor czy Pyre. E, Gierka miała swoją premierę na Steam w zeszłym miesiącu i w tym też momencie właśnie przykuła jakby moją uwagę. Aczkolwiek jest ona na rynku już o wiele dłużej, była wcześniej jakby ekskluzywem na Epic Games Store już od ponad roku, właśnie końca dwa tysiące osiemnastego roku. Aczkolwiek na Steamie pojawiła się, tak jak mówię, dopiero nie, jakoś ponad miesiąc temu. No i postanowiłem wziąć ją na warsztat, zobaczyć, czym to się je. I tym właśnie chciałem się podzielić z wami w moim pierwszym filmiku na YouTube. Także nie owijajmy i przejdźmy dalej. Okej, wezmę, usunę save, bo to jest mój save'ik, na którym troszkę ogarniałem sytuację, żeby też... <clears throat>
Few tales are told of Hades, whose very name inspires fear and penitence, reminding us of the inevitable fate which we all share. I, however, mean to tell you such a tale. Listen carefully.
Okej. Okay. Także wracając.
Goodbye, Father.
Cała oprawa graficzna, jak i gameplay bardzo mi przykuł moją uwagę. Trochę sobie zagrałem wcześniej, żeby mieć jakkolwiek pojęcie o sterowaniu w tej grze.
To hell with this place.
A teraz zobaczymy to, przedstawimy, jak to wygląda w praniu.
I'm leaving. Try to stop me.
Okej, pierwszy potworek. Ogólnie gra polega na tym, jest taki typowy dungeon crawler. Mamy kolejne pomieszczenia, w których musimy wytłuc wszystkie potwory, aby zdobyć jakąś nagrodę, tak? Mamy różnego rodzaju nagrody, są to często dary od bogów, albo jakieś surowce zwane darkness, na przykład takie kryształy, czy też e, jakieś inne gemy. Również zbieramy tutaj złote monety, oczywiście złoto, typowa waluta, którą mamy w posiadaniu, ale tylko na okres naszego jednego runa. Hmm, wracając, jak możemy zdobyć, oczywiście są również klucze, którymi odblokujemy nowe skille, a, umiejętności oraz bronie.
There she is.
A teraz otrzymamy pierwszy dar.
It's got to be her. Then here goes nothing. <clears throat> In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Hail, noble cousin. Now, let's get you from that miserable place. I'll see that all of us upon Olympus do our part, beginning here with me.
Okej. Także pierwszą boginią, a, którą spotkamy, to Atena. Otrzymujemy niej dar. To wygląda tak samo w przypadku także innych bogów, którzy pojawiają się w produkcji. No i mamy do wyboru jakby trzy upgrade'y, tak, różnych naszych umiejętności. W tym przypadku mamy ulepszenie do naszego dasha, który zwiększa obrażenie, pozwala nam odbijać pociski.
Uderzenie falangi. To jest nasza umiejętność, jak powiedzmy, specjalna, jeśli to tak możemy nazwać. Wystrzał, który się kryje pod właśnie przyciskiem B. Mm, wstrzeliwujemy taki kryształ, który jeśli nie trafimy, możemy go od razu podnieść. Jeśli trafimy przeciwnika, jakby rani go, ale też zostaje w nim. Musimy zabić tego przeciwnika, aby odzyskać go z powrotem. Mm, to ulepszenie w takim razie zwiększa jego obrażenia i też daje nam możliwość odbijania ataków wrogów. To samo mamy przy naszym podstawowym ataku. Wzmocnienie czterdzieści procent i możliwość odbijania. I na razie z tego skorzystamy.
Thank you, Goddess. Your power fused with mine.
Ok, przechodzimy do kolejnego pomieszczenia.
This should be good.
Właśnie widzimy, co uzyskamy w kolejnym pomieszczeniu przez ukończenie go. W tym przypadku będzie to Darkness, czyli karentka tutejsza, którą będziemy ulepszyć nasze umiejętności.
You can't stop me.
Takie fioletowe, ciemne kryształy. O cholera, ale się wbiłem. Zamiast odbić to po prostu się wlazłem prosto pod pocisk.
Ah!
Okej. A, warto też uważać, w wielu pokojach są różnej maści pułapki, tak jak tutaj mamy takie a, na ziemi trapa, którego jak wejdziemy, po prostu może nas nieźle tu zakłuć.
You think you can stop me? What did I tell you?
Okej, pokój ukończony, otrzymujemy dziesięć kryształów.
For safekeeping.
Okej, następnym pokoju czeka nas dar i tutaj mamy ten trójząb charakterystyczny, który jeśli mamy jakieś pojęcie, powiedzmy, o jakiejkolwiek o mitologii greckiej, tutaj będzie na pewno a, stawiał nam Posejdona. Okej, fajnie można łączyć właśnie te ataki. Ogólnie mamy trzy, tak, które wyprowadzone jest takim pchnięciem. A to są podstawowe. No i mamy ten wzmocniony, takie wbicie w ziemię. Oczywiście tych broni jest więcej.
Crashing waves. A trident.
Na chwilę obecną są cztery, ale postaram się wam to pokazać w trochę późniejszym etapie.
It's uncle number two. It's got to be.
To wuj numer dwa.
Then, in the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Mm.
Ahoy there, little Hades. You recognize your uncle, do you not? We've a lot of catching up to do, but first things first. You get yourself out of that dour underworld. As for me, I'll see if I can stir things up a bit to cover your advance.
Mm. Ciekawe, wszyscy chcą, byśmy się wydostali, oprócz naszego ojca Hadesa. Okej, ale wpierw, co my mamy do wyboru? Wymach, wymach burzy, atak specjalny, to jest nasz mocniejszy atak. Obrażenia specjalne przez siedemdziesiąt procent, okej, że po prostu odpycha wrogów, zwiększa obrażenia. Dash, odskok zadaje obrażenia obszarowe, odpycha wrogów.
Hmm, ciekawe. I mamy różne też rzadkości tych naszych ulepszeń, e, z tych darów wynikających do naszych właśnie podstawowych umiejętności. Tutaj są jakby takie zwykłe, tak? Nie mamy nic opisanego, ale są też epickie, nie wiem, możliwe legendarne, jeszcze nie spotkałem, ale grałem też niewiele, to, ale to się zmieni w najbliższym czasie. E, pływowy odskok, zadaje obrażenia i odpycha wrogów. Dar oceanu, wszystkie nagrody Darkness i Golda w komnacie są więcej warte, pięćdziesiąt procent więcej nagród. Ciekawe. Się wydaje bardzo sensowne na jakieś dłuższe rany. Powiedzmy, przejdź, może wykorzystajmy ten ulepszony dash.
Looks like I caught a big one. The power of the sea should be of help.
Ponieważ nie będziemy robić tak długiego runa, ponieważ to taki chciałbym tylko zrobić taki mały wstępniaczek do tej gry na moim kanale. Pójdźmy po klucz tym razem. Także kończymy parę pokojów, jeśli będzie nam dobrze, zbyt dobrze szło, po prostu, e, że tak powiem, popełnię harakiri, żeby wam pokazać, jak to ogólnie wygląda, cały system.
Wretches!
A, okej. Po dashu jest taki mamy fajny wybuch wody i jeszcze odpycha z super wrogów. Może się uda nam tutaj wepchnąć gościa w pułapkę. O, ale dosyć mocno się odbijają. O! Cholera. Tam ma też super ten dash.
A chthonic key. Wonder where I can use this.
Chthonic Key. W sumie spory zasięg jest tego depchnięcia. No i ten, te efekty super wygląda, naprawdę. Styl graficzny tej gry bardzo, bardzo mi się podoba. Okej, tu z tego co kojarzę mamy do wyboru albo iść do sklepu. Mamy pięćdziesiąt trzy sztuki złota, niezbyt wiele. Z setką może bym rozważył. Tu z kolei mamy dar, e, kolejnego boga, jakim będzie Dionizos. O, mamy wzmocnione jednostki, cholera. No, jeszcze miny, też na to warto. Miny, nie wiem, pułapki wybuchające, jak zwał, tak zwał. Ogólnie te jednostki są wiele mocniejsze, jak widzicie, mają czaszkę przy swoim pasku zdrowia oraz ten pasek nie jest czerwony, tylko żółty. Oznacza to, że mają pancerz. Musimy go, o jeden, wpadłem w trapa, najpierw rozbić, aby móc jakby zadać im takie już właściwe obrażenia i móc ich wykończyć. O, cholera. Uff, udało nam się z tego uciec.
That sound.
Okej.
That was revelry? People having a good time? Well, sure then. In the name of Hades, Olympus, I'll accept this message.
Hey there, Zag man, how's it going?
Mm.
Look, you have got to get here with the rest of us already. We've been saving you a spot. Let me see what I can do. Make life a little sweeter for you in the meantime.
Okej, Dionizosie.
Wypijmy za to. Co my tu mamy? Wystrzał. O, powoduje wybuch i rozprowadza świąteczną mgłę, która przez pięć sekund spowalnia ruch wrogów na danym obszarze oraz zadaje obrażenia. To jest ciekawe, otrzymujesz mniej obrażeń przy czterystu procent zdrowia lub niższym. dziesięć procent odporności na obrażenia. To też jest bardzo dobre. Skorzystajmy z mgły może na razie.
Leave it to the god of wine to liven things up around here.
Naciśnij, wyświetlić informację o Darze. O, nie to, wybaczcie, tutaj. Okej, mamy też podgląd.
I'm hurt. Can't heal myself, but I can fight.
Mamy w sumie upgrade do już naszych trzech z czterech, tak, umiejętności. Są też, jak widzicie, miejsca na umiejętności obok ogólnych, których jest więcej. Pewnie ogólne zwiększenie obrażeń postaci, zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Okej, teraz mamy do wyboru. O, dar od Posejdona. Pokój będzie wypełniony dosyć silnymi potworami. I to chyba tyle, tak? Nie mamy więcej wyborów. Okej, zazwyczaj są dwa pokoje. Czasami zdarzają się chyba nawet trzy, jeśli nie mylę. No ale to na dalszym etapie rozgrywki pewnie. O cholera. Wow. Mm, cholera. Tu będzie ciekawie. A, jeszcze te bomby. Musimy uważać, żeby tutaj nie aktywować zbyt wiele pułapek, ponieważ na środku widzę też jakaś e, jest pułapka z pociskami. Dobra. Wow, a teraz to zmienia. Tak jakby to jest taka... O, cholera, zginęliśmy. Dobra. <laughs> Trochę zdało się to szybciej niż myślałem. Ale no, zdupiłem w skrócie. Aczkolwiek to nawet w sumie dobrze, ponieważ pokażę wam, jak wygląda właśnie sytuacja w trakcie śmierci, w przypadku śmierci.
Damn it. I'm home.
Jesteśmy w domu.
Welcome to the House of Hades, where... Wait, I know you. Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though. Pretty much everybody dies sometime.
Indeed.
Back already.
Mmm, tatuś.
Stupid boy. I told you nobody gets out of here, whether alive or dead. So how was your wanton ransacking of my domain?
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface. Go, see for yourself.
Mmm, piesek, Cerberusik. Możemy porozmawiać z nim?
Infernal watchdog Cerberus regards the underworld prince with mixed emotions, from purest joy to
Okej, w sumie jest to opis. Jakiś, okej.
You watch over things for me, won't you, boy? You know I'd take you if I could.
No ale możemy pogłaskać Cerberusa, cóż za ciekawostka.
There's a good boy.
O. Hades się zdegustował tym. A, spoko bajer, że tak powiem.
You've returned.
Eee, Okej. Co tu mamy? Tutaj coś do zbadania.
The House of Hades. That
Krótkie opisy.
You know I can hear you, old man.
Mamy też postacie.
Good to see you, lad, despite the circumstances.
O, i pierwszą z nich jest Achilles.
Remember your training out there. The pain of death is but another obstacle.
And fear is for the weak. Take.
Okej, to powiedzmy w skrócie mamy tutaj właśnie różne postacie z mitologii, z którymi możemy pogadać. A tutaj będzie dosyć istotne chyba.
You have come home. Do not despair and hold to your resolve, child. Tell me something. Has the goddess Athena thus been true to her word and her willingness to lend you her support?
She has, Nyx. I'm grateful that you put us into contact and explained to her the situation that I'm in.
It gladdens me to hear it. Seldom do Olympians consort with those born of the underworld, yet your circumstances seemed due cause for an exception.
Okej, zmierzamy także w takim razie do naszych komnat,
Hey, room, I'm back.
hmm, w których użyj lustra, tak, wyświetla nam się quest. W skrócie jest to miejsce, gdzie będziemy ulepszyć nasze umiejętności właśnie albo za tę karetkę zwaną Darkness, fioletowe kryształki, lub za właśnie ktoniczne klucze.
Night and darkness guide me.
A nie mamy zbyt wiele tych surowców, starczy nam na jeden upgrade i albo to będzie życie, albo zwiększone obrażenia. Możemy na razie sobie zwiększyć obrażenia, no ale są tu też a, nieposłuszeństwo śmierci, każda ranga przywraca pięćdziesiąt procent zdrowia. E, użyć nam odskoku dodatkowy raz, to jest bardzo dobre, w sumie warto by zebrać pięćdziesiąt gemów, że możesz dwa razy szybko użyć dasha zamiast razu, pomaga bardzo w wielu walkach do uników, chociażby przy pierwszym a bossie, jakiego napotkamy w tej grze, ponieważ już z paroma walczyłem wcześniej.
Looking good.
A, różne pierdoły, możemy sobie pokój ogólnie ulepszać, dorzucać dodatkowe graty, e, no, które mają tylko, że tak powiem, funkcję tutaj a, wizualną, tak, żeby poprawić wygląd.
Okay.
Okej, to jest nasza zbrojownia. Udało. Mamy jeden klucz, tak, że możemy odblokować jedną z pierwszych tutaj najtańszych broni.
Open up.
Jest nią łuk Poszukiwacz Serc.
Coronacht, the Heartseeker. Let's deal some deaths.
Ogólnie bardzo fajna brońka.
What the?
Tutaj mamy takiego coś a la Practice Dummy, czyli ogólnie jednostkę, którą możemy
Can escape through that entrance.
Thanks for getting boyo.
okładać, żeby testować nasze bronie.
Name's Sketty, how's it going? But enough with the small talk already. I'm here to do a job.
I don't remember having.
<laughs> Oh, I'm not about to rat my sources, pal.
If you insist.
Okej.
Yeah, keep going.
Ładowany pocisk. Jeśli błyska, mamy wzmocnione obrażenia. Atak specjalny wygląda tak.
Whoa.
Podstawowa broń, czyli miecz.
Come, Sejanus.
Możemy między nimi tutaj sobie żonglować, zmieniać, nie ma problemu. Musimy oczywiście wcześniej wybrać na rana. Mamy jeszcze dostęp, będziemy mieć później dostęp do włóczni oraz do tarczy. Także są tu miejsca na dwie dodatkowe bronie. Nie wiem, czy je odblokujemy wraz z ukończeniem gry. Tego jeszcze nie wiem. Ale obstawiam, że po prostu te bronie zostaną dodane w późniejszym terminie, ponieważ gra jest nadal w Early Accessie i tutaj jeszcze wszystko cały czas dochodzi.
Empty for now.
Podarki. Tutaj mamy skrzynkę z podarkami. Jest sobie od Dionizosa. Możemy je przekazywać różnym bogom, postaciom, czy też samemu je wykorzystywać. A to też pewnie w dalszym, że tak powiem, w dalszych filmikach, tudzież na Steamku będziemy to dalej rozpracowywać. A i jeszcze jedno miejsce, tutaj taki fajny widok ogólnie na cały Underworld, na całe zaświaty, gdzie mamy przedstawioną naszą, powiedzmy, trasę.
I can do this. First get past the wretched shades of Tartarus.
Znaczy, dobra, to jest po prostu taki arcik fajny, ale na dole, w dolnej części ekranu mamy pokazaną również tak komnatę, do której najdalej udało nam się dotrzeć, w tym przypadku jest to komnata ósma.
Easier said than done. And doubtless I'll be running into Meg. The River of Flame ought to be just beyond. Find a way up to Elysium from there, and after that...
<clears throat>
All right, let's give it another shot.
Dobra, wyposażymy się w łuk. O, warto też zaznaczyć, że korzystając z łuku dostajemy plus dwadzieścia procent więcej
I think I need my bow.
You be careful with that one, boyo.
darkness, tak, energii w trakcie naszych runów mm, przez tutaj a, cały Underworld.
Yeah.
No i w skrócie tak to wygląda, nie? Tak się prezentuje gierka, ma super ścieżkę dźwiękową, grafika również bardzo mi się podoba, ten styl graficzny, wymagania nie są duże tej gierki. W chwili obecnej na Steamie jest nadal w Early Accessie za dziewięćdziesiąt złotych. Również warto wspomnieć o tutejszych aktualizacjach twórców, którzy podają już e, zawczasu, tak, premierę tej aktualizacji. Kolejna aktualizacja w tym momencie będzie za dziesięć dni e, i wprowadzi jakieś różne jakieś nowości. Właśnie nie wiem, czy to miał być nowy bóg, czy też broń. Zobaczymy. I ogólnie premiera, znaczy gra ma wyjść z trybu Early Access w drugiej połowie tego roku, także już w sumie niedługo zobaczymy, co jeszcze tutaj w tym okresie nam tutaj twórcy zaserwują. Jak na razie gra wydaje się fantastyczna. Ym, nie jestem może jakimś wielkim fanem roguelike'ów, ale ten przykuł moją uwagę i postaram się spędzić w nim dużo czasu. I co? No to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie więcej Hadesa, to zapraszam do mnie na stream na Mixerze, gdzie jestem prawie codziennie. Mm, również polecam zostawić się followka, suba na kanale, nie pisać komentarz, czy wam się podoba, czy nie, czy byście chcieli więcej takich filmików, bo chciałbym coś tutaj wrzucać na tym kanale, żeby też go rozwijać poza swoim streamem. Także raz jeszcze dzięki wielkie za oglądanie, no i do zobaczenia.